Dajcie widzowie w następnym odcinku. Że poprzedni odcinek z Doorsów, gdzie próbowałem przejść hotel, chociaż, chociaż nie wiem tak szczerze, który nawet odcinek się pierwszy wydał, czy, czy próba przejścia Doorsów, czy te, ale myślę, że ta próba przejścia. To pierwsze nagrywałem. Serio ekscytująca rozgrywka. <laughs> Zapraszam do obejrzenia tamtego odcinka. E, oczywiście proszę suba, lajka, coś tam, coś tam. E, weźcie komentarza, czy wam się Doorsy podobają, czy lubicie te daily. A ja nagram, to chyba będzie jedenasty tryb i siódmy odcinek, jeśli, jeśli się nie mylę, albo nie, mniej więcej tak sześć a osiem odcinek to będzie. Szczerze nie wiem. No to będzie jedenasty, jedenasty. Zapraszam do oglądania. Ciekawe, co dziś nam ugotowali. Co L-Splash ugotował dzisiaj, ciekawe. Łe, pieniążka nie mogę wziąć. O, ciekawy pokój. A czy w normalnych Doorsach jest taki? Myślę, że tak. Teraz trójeczka. Fajnie było, jakby mi jakiegoś kruca dali. A tutaj nic. Użyteczny pokój w hotelu. Funkcjonalność dwieście procent. W sumie to tak, bo można coś tam... Nie będzie skakał. Pięć. Aha. Iu. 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 Ma jakiś silnik dosłownie w dupie. Czy coś. Iu. Iu. O, dobra. Szóste. No i siódmy. U. Ósme. Ósme. Gdzieś tu kampi gdzieś. Psst. A. Nie, no to są jakieś żarty ze mnie. Iu, iu.
Nie, nie. <laughs> Mogę się tutaj schować? Nie, nie. O, poleciał sobie. Chyba. Tutaj to ta przegrana nie jest aż tak, tak bardzo boląca jak w zwykłych Doorsach, więc tutaj to, to się nawet teraz sobie przyleci ten ambush czy... O, ciekawe zastosowanie, zrobili takie półjasny pokój. Jeśli ten ambush przyleci, to nie jest tak źle. Tutaj... A gdzie ten gówniak jest? Jedenastka. O, fajny pokój, fajny pokój. Po co mi lantern? Ale dobra, biorę. Coś cicho. O, jumpscare. Nie, nie ma. Trzynastka. Czternastka. I czternastka. Szesnastka będzie. O, fajny pokój. O Jezus. No ja dosłownie pogra... Kruc! Po graniu dosłownie w tam... W tamte, te, to... Dosłownie gra, grając w hotel i się pocąc na tym, to dosłownie takiego, tego dostaję od, od prawie każdego tego dostaję zawału. Chociaż od nawet takiego, takiego, takiego czegoś, co jest normalnie w Doorsach, takie najnormalniejsza rzecz, która jest normalnie w tej grze. A, no i od nowa. Kurczę. Ice. Wiem, wiem, wiem. To jest pewnie jakaś taka alternatywna rzeczywistość, czy coś tego typu pewnie. Pewnie jakieś V R-y, jak w tym całym Digital, Digital Circus, czy coś. Ten cały glitch to pewnie jest jakieś głupie A I, no i pewnie tak wygląda cała fabuła Doorsów. Jeśli w ogóle ją mają.
Dwójka. Tam jest... To będzie am... Nie, tu... Czwórka. Tam jest śmieciu. Ono te. Iu, iu. U! Iu. Dobra, przeleciał. Szóstka. Takie półjasne, że niby tu nie ma, ale... A, bo to stąd. Teraz ósemka. Dobra, na spokojnie to odrobię. Na chillu. Takie fajne na chillu rundki sobie można zagrać. Jeśli nie chce się pocić, aby przejść. Aha! To jest mój pogromca, ten wakuum cały. Po prostu nie wchodzę w takie pokoje, jeśli muszę. Od teraz. Hał, hał. Hał, hał, zdrał. Dwa. To było chyba... No ósme, jeśli dobrze. Trzy. Jeśli pamiętam. Cztery. Ium. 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 Szóste. Ała. Ała! O nie, nabiorę się tym razem. Nie tym razem. Aha. Najlepsze kombo w życiu! Najlepsze! Dosłownie cz- czteropakowe kombo. Najpierw...
Najpierw to coś takiego, co skacze na twarz, na ryj, łam, na ryj łamany na twarz, plus oczka. Potem Screech i jeszcze na koniec ambush. Na, dosłownie na, jaki, na deser. X D. Ale to chociaż się zleczę. Jedenaste. O, fajny pokój, fajny pokój. Ulubiony <laughs> pokój, bez fajny. Aha, bo są randomowe te. A gdzieś tutaj było właśnie wejście na ten klucz. Ono? No pewnie rzeczy, co miałem tam, nie wezmę. Czy serio mogę sobie coś stąd wziąć? Latara. Zadziała? Tak myślałem. Ale mam latarę. Jak to było? A, lepsze ryc, lepsze ryc niż nic. Leci! Dobra, jestem w połowie, piętnastka. Sio. O! Mam twoją słabą tą. Światło boj. A masz. szesnaście. Fajny pokój, fajnie. To będzie kruc? Chlebek będzie. Też spoko. Ile kasy, o Jezu. Kruc, tu był kruc za to. Niech to weźmie. Masz. Hm. Masz. G G. <laughs> Po co mi to było? Nie wiem. <laughs> O! Esz. <laughs> Jest!
O, dziękuję wam widzowie za oglądanie i wszystkim wam... O, to co zmienię? A nie wiem, co to robi. Wszystkim wam ży- życzę miłego dnia. A, poczekajcie. Wszystkim wam życzę miłego dnia. Pa, widzowie.